O, pokój mój znajomego, proszę bardzo. Syf. Na razie. <laughs> Tu jakieś zejście. Chyba drugie wejście od domu. Spory dom naprawdę jest. Strych. Tu też ktoś będzie mieszkał chyba. Na razie chyba pusto. Tak mi się wydaje. O, takie widoki. Kuchnia jest w sumie spoko. Łazienka. Taka se. Może być. Znowu jakieś mieszkalne. Tu tak samo. Schody strome w ciul. Kuchnia. To jakiś salonik. Coś ala, nawet spoko. Pralka, to nie moje ciuchy, elo. A tu jest chyba prysznic po prostu tu jest. Proszę bardzo. Nie wiem, czy czynny. Suszarnia <laughs> w garażu. Światło się pali w dwóch pomieszczeniach zawsze. Chyba jest na stałe włączone. A tu druga łazienka. Pod schodami. Taka mała. Proszę bardzo. I tu jest salon do chillowania, tak mi się wydaje. Jakieś, no całkiem spoko. To najlepsze miejsce chyba w całym domu w sumie. Jest nawet telewizor, którego wcześniej nie widziałem.
No, o 23:30 przyjechaliśmy wczoraj, to nie było nawet jak ogarnąć wszystkiego i co zobaczyć. No, widoki. Nie wiem. Nie mamy widoków zbytnio. <laughs> Okno z kuchni. Nie no, mieszkanie jest nawet spoko.